Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w pierwszym odcinku naszego Let's Playa z Minecrafta. Tutaj stoi sobie przede mną Lux,
Cześć.
a ja jestem Szolnik i będziemy dzisiejszy jest taki pierwszy odcinek, w którym to jak zwykle będziemy chodzić sobie, skakać i zbierać drzewo i wbudujemy może jakiś domek. Także oglądajcie nas i na pewno coś ciekawego się będzie działo. No, no to teraz y, musimy sobie znaleźć jakieś fajne miejsce na wybudowanie się, tak? No, no to idziemy. To może, żeby Państwu, yy, Państwo się tak szybko nie znudzili, to wytniemy ten moment, kiedy będziemy szukać miejsca i dopiero jak już znajdziemy jakieś fajne miejsce, to dobra. Dobrze, yy, znaleźliśmy tutaj takie fajne miejsce, ni no niby nic ciekawego, ale to tak na razie taki pierwszy domek to... Oczywiście zanim to znaleźliśmy, przeszliśmy przez wiele szkieletów, pająków, przez wielkie niebezpieczeństwa, ale nareszcie doszliśmy do tego miejsca i już tu mamy zaznaczone miejsca w ogóle na budowanie. I teraz y, Lux będzie budował, a ja będę to nagrywał, jak on będzie budował i później zrobi się tak y, jakąś muzyczkę i będzie wszystko ładnie, pięknie, dobra. No to zaczynajmy.
Just a superficial girl who cares a lot about attention that you get. They connect the dots, so form a target on your back. Take your best shot. Who loves you? Who needs you? Peeling off the wall, that's it, that's all. Who loves you? Who needs you? Itch makes your skin crawl, that's it, that's all. Head to the wall, head to the wall. Life's telling you, breaking through. Hold on tight to the radio, it's sad but true. Coming to the end of your life, starring you, breaking through. Hold on tight to the radio, it's sad but true. Coming to an end to you. Gimme, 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 got no heart to rot. When the scars and insecurities, they hit the spot. And the acceptance that you crave is all for naught. Left the crosshair on your head, take your best shot. Who loves you? Who needs you? Always waiting for a call, that's it, that's all. Who loves you? Who needs you? Set you up for a fall, that's it, that's all. Head to the wall, head to the wall. Life's starring you, breaking
Dobra, gotowe, nasz dom jest skończony. Tak, skończony. Droga już jest, dobrze, wszystko ładnie. To by było na tyle w tym odcinku. Żegnam się z Państwem, ja Szolnik i Lux, tak. Do widzenia. Komentujcie, subskrybujcie. Żółty, lśniący, kwadratowy guziczek wciskajcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa.